Witam Państwa bardzo serdecznie i w imieniu mojego kolegi Marcela Kozłowskiego chciałbym poprosić Państwa o pomoc charytatywną na rzecz Tomka Polkowskiego, aby zbierać, wpłacać pieniądze na zrzutkę. Powiem, o co chodzi. Jest krótki opis. Tomek zawsze był zamknięty w sobie, małomówny, bardzo wrażliwy. Jednak myśleliśmy, że jakiś jego urok taki. Tomasz mieszka w Pakoszach, koło Pieniężna, w województwie warmińsko-mazurskim. Koszmar zaczął się wraz z pójściem do szkoły. Tomek nie potrafił skupiać się na poleceniach. Nauczyciele szybko zauważyli problem. Badania, diagnozy i szok. Zespół Aspergera. Zaraz potem kolejny cios. Choroba Scheuermanna i nieodstępujące nas na krok pytanie, jak możemy mu pomóc. Mój niepełnosprawny syn Tomasz wymaga indywidualnej terapii ruchowej, tak mówiła jego matka, z uwagi na wadę narządu ruchu. Poza tym cierpi na wadę wzroku i autyzm wczesnodziecięcy. Obecnie jest uczniem czwartej klasy technikum informatycznego, ma 19 lat. 19 lat, jest jednym z najlepszych uczniów w szkole i w klasie, mimo że często jest nieobecny na zajęciach z uwagi na wizyty i wyjazdy lekarskie oraz na terapię ruchową, psychologiczną i behawioralną. W szkole bierze udział w konkursach i olimpiadach. Interesuje się fizyką i matematyką. My, rodzice, jesteśmy dumni z jego osiągnięć. Tak właśnie mówią jego rodzice. Dopingujemy i wspieramy go, jak tylko to możliwe. Są dni lepsze i gorsze, jest mimo wszystko. Staramy się myśleć pozytywnie. Tomek oprócz szkoły musi skupić się na intensywnej rehabilitacji, by móc osiągnąć jak największą sprawność. I tutaj potrzebna jest Twoja pomoc. Tak rodzice się zwracają właśnie do Państwa. Koszty leczenia są dla nas zabójcze. Brakuje nam środków, aby wspomóc walkę syna. Każda złotówka da nam nadzieję. Grażyna mama. Tak właśnie powiedziała jego Grażyna mama. Ja również jako Imprezy Elbląg chciałbym wspomóc tą zbiórkę i zachęcić do Państwa do wpłacania na konto, które jest podane na końcu tego filmiku. Mam nadzieję, że pomoże to w zdrowiu dla Tomka Polkowskiego. Dziękuję.